Aleksandra Rola, specjalista Centrum Utrzymania Klienta. Czy mogę zająć panu dosłownie minutę? Dobrze, do usłyszenia. Naucz mnie tańczyć. Miej pasję.
Jakby nie patrzeć, profil na Tinderze jest trochę jak gazetka z Tesco, czyli ma przyciągnąć klientów.
<laughs>
Szybciej machaj rękami! O! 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 Szybciej! Przyspiesz! Dawaj, Ola, do góry! Olka, do góry! Masz Mistrzostwa Świata i wszystko robisz, żeby było dobrze. Wszystko. Żresz tak jak trzeba, chociaż nie chcesz tego robić. Trenujesz, chociaż wiadomo, że na takiej diecie się nie chce trenować. No robisz wszystko, żeby było jak najlepiej, a nie potrafisz zrezygnować z tej jednej rzeczy. Jedziesz tam, gdzie ja nie miałem takiej możliwości, a ty masz i moim zdaniem nie wykorzystujesz tego w stu procentach. Mistrzostwa Świata twoje to będą jedne w życiu, jedyne w życiu. Pamiętaj o tej ważnej rzeczy. Ty wchodzisz, klatka jest twoja.